Cześć kochani, z tej strony Panda, witajcie na moim kanale. I jak już widzicie mnie, to znaczy, że będę prezentować Wam kolejnego Pixel Boxa. Zobaczymy, co chłopaki przygotowali, co ogólnie cała ekipa Pixelboxa nam przygotowała, bo tegomiesięczny Pixelbox jest związany z DC. Głównymi miał być Batman i HarleyQuinn, ale zobaczymy, co jeszcze w tym DC będzie. Tak więc co? Rozpakujmy go razem. Chodźcie. No dobra. Ja już przecięłam sobie oczywiście tutaj tą plakietkę z wysyłką. No ale zobaczmy. No, standardowo informacja. No i co my tu mamy? Dobra, ja będę się schylać. Co my tu mamy? Mamy notebooka. Ja już Wam pokazuję. I to jest chyba właśnie notebook związany z Harley. Tak. Proszę, tak się prezentuje. Taki jest tył. No i standardowo w linię. Notebooków nigdy dość. Na pewno się przyda, na pewno go wykorzystam. Następnie mamy coś takiego i to jest naszywka, którą żelazkiem się robi. Czekajcie, już Wam pokazuję ją ogólnie. O, tak wygląda. Fajnej jakości. Zobaczymy, może na jakieś spodnie albo coś sobie na szyję. Tak więc bardzo fajna naszywka. Co tu dalej, co tu dalej? Tu mamy przypinkę Batmana. Proszę bardzo. Mogę Wam ją nawet pokazać. O, tylko dajcie mi sekundkę. O. Czy ona wyjdzie, czy ona wyjdzie? Proszę Państwa. No to górą. Chodź tu. Górą wyjdzie.
O. Tak wygląda przypineczka. Z tyłu na taki klips. Tak więc tak to wygląda. Batman. Ja raczej takich przypinek nie używam, więc nie wiem, zobaczymy. Standardowo mamy przypinkę. Tym razem jesteś moim kryptonitem. Kto zna uniwersum DC, ten wie, co to jest kryptonit. Kto nie wie, proszę się doedukować. Nie no, żartuję. Kryptonit to była słabość, taki kamień Supermana, dzięki któremu, gdzie on się zbliżał do niego, no jego moce słabły i można było go zranić, a nawet zabić. Tak więc takie coś. Następnym, co my tu mamy? Mamy figurkę Dr. Freeze. Tak więc tak się prezentuje. Czy uda mi się ją chociaż troszkę wyciągnąć? Chociaż wiem, że dla wszystkich kolekcjonerów teraz to, co robię, jest <gasps> masakrą, ale wybaczcie, chcę wam zaprezentować ją po prostu i o, może tak będzie lepiej. Więc taka figureczka doktora Freeze. No i do tego oczywiście mamy książkę, której no mamy opowiedziane, jeszcze mamy dodatkowo komiks i całą opowieść właśnie o doktorze. To więc tak się prezentuje książeczka. Z tyłu mamy, jakie są figurki jeszcze do kolekcji. No, w tej kolekcji jest sporo tego. Takie figurki mamy w całej kolekcji tutaj. Tak więc takie rzeczy. No standardowo też oczywiście mamy naklejeczkę z takim samym jesteś moim kryptonitem jak przypinka. I co jeszcze? O! To się przyda <laughs> na te jakże piękne, cudowne, deszczowe dni. Jest to parasolka ze wzorem Batmana. Oczywiście pokażę Wam. Nie, że oczywiście jak ktoś nie wie, jak wygląda parasolka, tylko o. Tada! Tak się prezentuje nasza parasolka. Jak widzicie, mamy znaczek Batmana, samą maskę. Tak więc no parasolka na pewno się przyda. Zwłaszcza, że jak mówię, no mamy teraz takie deszczowe dni, że to jest bardzo fajny gadżet. No i co? I ostatnia, jak zwykle, jest koszuleczka. Koszuleczka, proszę bardzo, z takim wzorem Supermana. Właśnie z tym zielonym kryptonitem. Ja Wam ją przymierzę tak jak zawsze.
I proszę bardzo, tak się bluzka prezentuje na mnie. Tak więc, jak widzicie, jakość jak zwykle jest super. Fajny, ale ogólnie, no nie wiem, czy będę ją nosić, zobaczymy. Fajnie, że jest czarna, a nie jakiś inny kolor. Fajnie, że to nie jest tak standardowy znaczek Supermana, tylko właśnie też taki zielony z tym kryształem kryptonitu. No. Tak więc, tak, moi drodzy, się prezentował Pixelbox DC. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, to mi bardzo, bardzo pomoże. Wpadajcie też oczywiście na inne kanały i też nie zapominajcie zostawiać lajku, bo to też pomaga wszystkim twórcom na YouTubie. Ogólnie zostawiajcie lajki, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie subskrypcje, bo to nam bardzo pomaga. I co? Jeżeli będziecie chcieli następnego Pixelboxa, to mogę Wam powiedzieć, że tematem będzie Science, będzie Portal, będzie Rick i Morty, chyba Powrót do przeszłości, jeszcze coś. Nie pamiętam już, co jest ostatnią rzeczą, więc jeżeli to Was interesuje, to Was jara jakoś, to kupujcie, wpadajcie na stronę Pixelboxa i zamawiajcie. Co mogę jeszcze powiedzieć? Dziękuję Wam bardzo za odcinek i do zobaczenia, do następnego. Cześć!